Witam Państwa serdecznie. Chciałem dzisiaj zaprezentować pawilon o wymiarach 10 metrów na 3 metry i 20 cm szerokości. A jest to pawilon wykonany na konstrukcji ramowej. Rama pełna, spawana, wykonana z profila. Dodatkowo pawilon posiada na górze zawiesia do dźwigu. Pawilon jest wykonany w systemie płyty PIR o grubości 100 mm. Zewnętrzne wykończenia to antracyt, jeśli chodzi o kolor całego pawilonu, górne kasetony antracyt i na kasetony narożne to palisander. Pozwolę sobie wejść do środka i pokazać Państwu, jak wygląda ten pawilon już od środka. Pawilon posiada jedno pomieszczenie wydzielone typu sypialnia. Pomieszczenie jest tak opracowane, żeby spokojnie weszło tutaj łóżko 1,80 m i po boku jeszcze dwie szafeczki nocne. To jest to pomieszczenie doposażone również w okno rozwierno-uchylne 100 na 100. Do tego witryna fix stała. Tutaj już wchodzimy do salonu. Salon jest połączony z aneksem kuchennym. Kuchnia doposażona. Co to znaczy? Płyta ceramiczna, dwupalnikowa, umywalka, zlew, przepraszam, wraz z baterią i lodóweczka. Pokażę teraz Państwu łazienkę. Łazienka oczywiście jest z prysznicem. Posiada kabinę prysznicową, deszczownicę. Jest oczywiście zamontowany również grzejnik, toaleta, umywalka wraz z szafką podwieszaną. Ściana jedna wykończona płytą winylową, imitującą beton komórkowy. Pozostałe ściany gładkie.
Jak wspomniałem, pawilon jest o wymiarach 10 metrów na 3,20. Wysokość wewnętrzna pawilonu to 2,50, 2,60. 2,50 w najniższym punkcie, 2,60 od frontu, po to, by te 10 cm zachowały spadek na tył pawilonu, jeśli chodzi o odprowadzenie wody. Tak wygląda pawilon. Dodatkowo jeszcze jest doposażony z tyłu w pomieszczenie techniczne, bo jak Państwo może już zauważyliście, a może nie, to podpowiem, że nie widać tutaj w środku bojlera. Bojlera 50-litrowego, który jest ukryty z drugiej strony, właśnie za tą ścianą. Łazienka moim zdaniem wygląda bardziej efektownie bez tego bojlera. Natomiast w pomieszczeniu gospodarczym znajduje się technicznym, znajduje się bojler, znajdują się liczniki, znajdują się esy elektryczne. To wszystko, co jest niezbędne, aczkolwiek nie musi być widoczne w pawilonie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia kontaktu bezpośredniego.